Cześć, jestem Frankie Stein. Chciałam pokazać mister Maker dookoła świata, czyli pan Robótka. I znajdziemy ponad sto naklejek, które my możemy oglądać program na kanale C B B C, która jest książka z niespodziankami. Bo wcześniej nie mogliśmy je nagrać. Posiadamy, y, tu są pompony, klej, druciki i ruchome oczy. Zaraz sobie zobaczymy. Tu mamy fajne naklejki. Zestaw małego artysty. Y, tu jest sześć drucików kreatywnych. dziesięć wygłupiastych oczu, pompony, klej w płynie, plansze do gry dookoła świata, dwie strony z wypychankami zawierającymi pionki, kostki, flagi. Dwie strony z kolograficznymi naklejkami pana Robótki, strona ze śmiesznymi naklejkami. Okej, zobaczymy te ładne naklejki, które my dostaliśmy. I chciałam zobaczyć, co to mamy. Yy, mamy takie fajne, śmieszne naklejki. Możemy naklejać, ale ja ich nie będę je korzystać, bo mi jest, mi bardzo mi tego szkoda. Na tego pana Robótki, ten narysowany jako fan artu. Tutaj widzimy jeszcze, e, zwierzęta, flagi, e, też. Tutaj mamy wypychanki z flagami. Takie. Kształty to my. Kostka do gry, do rzucania. I jeszcze mamy taką planszę do gry z panem Robótką dookoła świata. Możemy sobie zagrać. Zobaczymy, jak wygląda ta plansza. sto flagów jest chyba. Daleko czy blisko? Trzeba ustawić pionki na polu startowym. A tutaj mamy różne flagi. I chowamy to z powrotem, co my dostaliśmy. Yy, tu nie będę wyciągać naklejek, bo tu są yy, przy ściance, które wam odpowiedzieć jego pytaniom, że ten pan Robótka ma yy, taki talent i występuje na kanale C B B S. A to jest program dla dzieci, nie tylko dla małych dzieci, ale też jest dla dorosłych też. Ale to jest dla wszystkich ten program, który my oglądamy.
I możemy też je subskrybować kanał, jeśli wam się podobał Pan Robótka mister Maker. To tylko pochowamy tam jakieś te wypychanki, które były w środku niespodziance i zaraz się do niego yy, wrócę. Wtedy będę wdzięczna, że lubię takie filmy nagrywać, ale za rok nie wiadomo, ale bardzo będziemy fajne niespodzianki jeszcze nagrywać. Tylko zobaczymy książkę, co tu się znajduje. O Jezu, czekaj, żebym nie zrobiła spamu. E, wyciągniemy to. Tutaj. E, tylko schowamy. Tu jeszcze jest okładka. E, położymy je. O, to taka okładka się prezentuje. Tutaj. Widzimy. A tu są jeszcze inne serie do zebrania. I zaraz tu zobaczymy, jakie one są. Y, y, tutaj. Y, nie, to tego nie chciałbym robić takiego kreatoru. Ale mogę zrobić takie kolorowe, takie ładne. O, lody na niby są fajne. To bym też takie zrobiła. Ej, bo spam zrobimy. Tu jest jakaś fajna jaszczurka. Tu jakieś sudoku. Nie, to nie sudoku. To jest taka plansza na sawannie. Tu jakiś zamek. Tu widzimy jakieś spaghetti w chińskim domku. Tu jeszcze mamy pokaż fajerwerków. To bym chętnie zrobiła. I jeszcze jest jakiś prerogatyw, korona, kolorowa armia, obraz owocowy, a flagi. Tu widzimy te flagi. Ej, co robię? Są flagi. E, widzimy fajne flagi tutaj. Tu jest Wielka Brytania, U S A, E P A, Szwajcaria, Japonia, Brazylia, Francja, Niemcy, Kanada. A najbardziej lubię Francję. Ten mi się najbardziej, ta flaga mi się e, podoba. Tu możemy zaprojektować swoją flagę. Tutaj widzimy. I tutaj możemy jeszcze napisać coś, ale nie będę pisać, bo mi tego szkoda mi na niby, ale pokażę jeszcze jest tych fajnych, tych flagi. Jeszcze, jeszcze mi się podoba ta flaga Japonia. Ale ta Francja jest najlepsza. I romantyczna Francja. A Japonia to kultura. E, co jeszcze jest? Tu są jeszcze inne serie, które można je kupić. To są polskie wydania. Niezwykłe projekty plastyczne. Wesołe kolorki, super pomysły. Cudeńka, kształty. To jest Hypish Minimakers, Crazy Dice, Crazy Colors.
Polskie wydania. Y, tutaj już widziałam. E, już powiedziałam to. E, czy chciałam pokazać jeszcze ten. E, podobał wam się ten mister Maker z paną Robótką, którym ja pokazałam, którym ja jestem Frankenstein, córka Frankensteina, czyli często mówią na mnie Iskiereczka. I chciałam powiedzieć, że się podobał ten film i, i oceniłabym, że jest fajny. Więc zapraszam na inne oglądanie z niespodziankami, które my dostaliśmy we wrześniu. Nie mogliśmy przez dłuższy czas nagrać, ale ostatnio oglądałam to na C B B na kanale, który mi się podobał, więc sobie bo nagrałam sobie, no i chciałam wam pokazać i zaprezentować. I, i to było na tyle na dzisiaj. No to papa, pa, do zobaczyska, więc się żegnam.